Siemka. Dziś jestem nad jeziorem. Nazywa się on Śmieszek Duży. Powierzchnię zaraz wam powiem, a nie piszę, ale około 4 hektarów ma woda, może pokażę. Na wodzie jeszcze nie łowiłem. Woda fajna, teraz troszeczkę słoneczko zaszło. Zimniej. Pierwsze już małe ryby przy brzegu widziałem. Więc jest dobrze, woda ma temperaturę około 2 stopnie. Pod tamtym brzegiem, gdzie jest jeszcze las, tam jest jeszcze trochę lodu. O, widać. No. Prześlę wam teraz zaraz zdjęcia, które porobiłem. Wybrałem już sobie mniej więcej stanowisko, na którym będę łowił. Znajduje się one na samym końcu. To też jest zdjęcie, które wam napiszę. Filmik też stamtąd jest skręcony, więc go też zaraz potem rzucę. Jezioro objechałem dookoła. Po tej stronie aż do samego końca nie ma ani jednego stanowiska. Co mnie zadziwia bardzo. Same trzciny. Tutaj jest trochę plaży. Na samym końcu też nic nie ma. Dopiero ostatnie stanowisko jest moje tam. O, mniej więcej gdzieś tam. Po tej stronie jest naprawdę bardzo dużo stanowisk. Teraz nie widać, ale jest ich naprawdę dużo. To było tyle, co chciałem powiedzieć. Teraz wam prześlę parę zdjęć. Na razie.
Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Holidays. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. I'm packing all my stuff, 'cause I can't get enough. I'm gonna celebrate the best time of the year. Let's get it on tonight, so make me lose my mind. And this is what I'm waiting for. Holidays, so beautiful. Take me to a place called paradise. Holidays, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes. Oh.